Siemaneczko, z tej strony Araulen i witam was bardzo, bardzo serdecznie w symulatorze farmy dwa tysiące sześć. Nie! Co ja mówię? Co ja mówię, proszę państwa? W symulatorze farmy Legendarne Maszyny. Dokładnie tak. Legendarne Maszyny, czy inaczej Agrar Simulator Historical Farming, ee, Agrar Simulator e, Legendary Machinen, czy coś takiego. E, w każdym razie w Polsce jako symulator farmy. Z góry mówię, że to nie jest produkt Playwaya. E, nie jest to silnik Farm Experta, czy tam tego naszego w S F A dwa tysiące szesnaście, tylko całkiem co innego. Po prostu nazwę dzieli tą samą ze względu na wydawcę. Dokładnie tak. E, I taka prośba serdeczna do was. Znajdziecie w opisie link do ankiety, e, o której publikować odcinki w wakacje, ponieważ wyjeżdżacie, pracujecie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego taką przystępną porę bym chciał wybrać, o której moglibyś, moglibyście te odcinki oglądać. Dobra. Słuchajcie. E, mam dwa profile, e, które muszę skasować. Dokładnie tak, muszę skasować i muszę utworzyć nowy profil. L, L P nazwiemy pod Let's Play. E, zmień. I nowa gra. Bierzemy Toskanię czy Alpy? Toskanię czy Alpy? Wezmę Toskanię. I z góry muszę powiedzieć. Eee, musiałem, musiałem stworzyć nowy profil, ponieważ tak mi się wszystko zbugowało, że po prostu nie szło grać. Miałem po dwa traktory, tam świnie się bugowały i tak dalej, i tak dalej. A na końcu jeszcze menu mi się zbugowało, także, także no, no, no nieciekawie. Słuchajcie, pojęcia nie mam, jak będzie z płynnością. Robiłem przeróżne testy. Raz to wychodziło lepiej, raz wychodziło gorzej. W tej chwili mam czterdzieści klatek na sekundę. Jest to słaby wynik, zwłaszcza że mam opcję grafiki zaawansowane, spójrzcie. No bez szału te ustawienia są, że tak powiem. Yy, to takie mocno średnie bym powiedział. A gra mi strasznie słabo działa. Yy, niestety taki jest Agrar, takie są jego uroki. Yy, i, i, i no trzeba to przeżyć. Dlaczego legendarne maszyny, czy tam historyczne, jak zwał, tak zwał. E, o Boże, i te cienie znowu. E, a nie, a nie powiedzmy Agrar jedenastka albo dwunastka. Otóż, mm, jest teraz, jakby nie patrzeć, to wkurzają mnie te cienie. Jest teraz moda, powiedzmy, na tą bruzdę. E, to temat gorący.
E, a Agrar, e, ten Agrar dokładnie, mm, był pierwszą grą rolniczą, która wprowadziła, e, wprowadziła właśnie orkę trzy D. Dlatego chciałbym po prostu e, pokazać wam, jak to wyglądało, sam sobie przypomnieć pewne rzeczy. No, z Agrarem spędziłem wiele czasu, z historycznymi maszynami em, niewiele, bo, bo wtedy nie miałem jeszcze takiego kompa, a wtedy to tak zarzynało, jak widzicie, do tej pory ta gra zarzyna kompletnie. Em, no i z tą grą, z tą częścią akurat wiele czasu nie spędziłem, także dodatkowy, e, dodatkowa okazja do pobawienia się. E, I widzę, że coś gubię te klatki jeszcze. E, jeszcze coś tutaj pokminimy. E, co tutaj możemy obciąć jeszcze, kurde. Jakoś tekstur możemy dać mniejszą. Jezus. E, szczegółowość efektów mogę dać mniejszą, szczegółowość cieni mniejszą, odległość cieni mniejszą. Naprawdę ja muszę aż tak, e, aż tak to obcinać? Zastosuj. Wiem, że trawa rżnie najbardziej. E... O Matko Boska! O Jezusicku! Dobra. Tego się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się. Jest jeszcze gorzej. Jest jeszcze gorzej niż jak obcio-, niż przed obcięciem. Dokładnie. Dokładnie. Spróbujmy tak. Zobaczymy, jak będzie na domyślnych. Dobra. Jest znośnie. Ilość trawy nie zachwyca, ale jest w miarę płynnie. Naprawdę, ja rozumiem, że komputer to już nie jest, że komputer ma trzy lata i tu już cudów nie ma co się po nim spodziewać, no ale wszystkie gry działają minimum na tych wysokich, a tutaj <laughs> Agrar działa mi na średnich i ma jeszcze z tym problemem. Dobra. E, może troszkę e, historii o, o, o Agrarze, dwa, o Agrarze historyczne maszyny. Przepraszam, ale ja będę się wyrażał Agrar. Bo dla mnie to jest Agrar, to nie jest żaden symulator farmy. To jest Agrar i już. Jezus, włączyłem konsolę, która jeszcze dodatkowo mi muli. E, także. Mm, ta gra powstała... Hmm, który to był? dwa tysiące dwunasty? Chwila. dwa tysiące dziesiąty, dwa, e, A S dwa tysiące... Tak, dwa tysiące dwunasty, tak, dokładnie, bo wyszedł wiosną, a jesienią wyszedł dwa tysiące trzynasty. E, o, prędkość zajebista po prostu. Prędkość zajebista! <clears throat> Przepraszam, ja się będę troszkę chrząkał. Mam jakiś tam katarek, trochę, trochę takich rzeczy.
Eee, dobra. I powstał, stoi na silniku Insomnia. Dokładnie na tym samym, na którym stoi, stoją wszystkie pozostałe agrary. Tylko że w legendarnych, czy tam tych historycznych maszynach wprowadzili sporo usprawnień. Dlatego sporo gra się różni od powiedzmy jedenastki czy dwunastki. W trzynastce to też właśnie jest po tych samych y, zmianach ten, ten, ten silnik. Jezus, ale ta trawa koszmarnie wygląda na tych ustawieniach. Em, no, został, gra została stworzona przez słowacki Actalogic na zlecenie niemieckiego U I G, mm, przez którego była produkcja też finansowana, także tak to mniej więcej wygląda. I myślę, że to wszyscy wiedzą. O, tutaj nam trawa zaczęła sobie nie znikać po prostu. Chciałbym przede wszystkim zobaczyć, jak tutaj ta orka wyglądała, pokazać wam to, e, po prostu się pobawić. Uznałem, że może to się przyjąć, jakiś taki nowy format powiedzmy, bo jedenastka no jest już dosyć oklepaną, oklepa, to dosyć oklepany temat. I może coś nowego, jakiś świeży format by się przyjął, zobaczmy. Ogólnie do dostęp, dostęp mamy do hmm, ciągnik, nie orka. Pięć ciągników. E, wszystkie historyczne. E, Massey Ferguson T E dwadzieścia e, z wyborem kolorów, dokładnie tak. E, legendarny Lanz Bulldog. E, Fendt Diesel Ross F szesnaście. E, nie znosiłem tego traktora, nie znosiłem, naprawdę. John Deere Model B. E, dosyć ciekawy, aczkolwiek bez podnośnika, także wiele nim nie popracujemy. Oraz Fiat R dwadzieścia pięć. Nim akurat lubiłem pracować, szczerze mówiąc. Tak jakoś sentyment. Ładnie wygląda, dosyć mocny. Fajna sprawa. Eee, z narzędzi mamy niewiele. Mamy jakąś tam przyczepę do transportu, na belę, e, kombajn case'a, o proszę bardzo, historyczny. Mały kultywator, średni kultywator, sprzęg. Aha, to jest ten, hol, hol sztywny. Dokładnie tak. Roztrząsacz obornika, yy, siloso combine podczas zbioru skoszonej trawy. Nie korzystałem z tego nigdy nawet. Przyczepa na paszę, z której też chyba nigdy nie korzystałem. Wozek, wózek grawitacyjny yy, do łatwego rozładunku. Czego rozładunku? Pojęcia nie mam, nie korzystałem z tego nigdy. E, prasa do siana, która była zbugowana tak, że po prostu do tej pory mam złe wspomnienia. Skrzynia transportowa na mleko, e, kosiarka do trawy, pług jednoskibowy, dwuskibowy, siewnik, e, opryskiwacz, przyczepa, przyczepa i przegrabiarka. Takie przegrabiarki do tej pory u nas yy, na wsiach jeszcze są. Także tym bym się chciał pobawić, jeśli mi gra pozwoli. Ale na razie sobie położymy.
Dobra, jedziesz z tym koksem zdzichu. O Boże, jak zaczęło lagować. O god damn it. Jeszcze ktoś pisze do mnie! Zaraz wyjdź. Um, ta kamera jakaś taka strasznie, strasznie daleko. Znaczy daleko, blisko właśnie, a chciałbym dalej. Ktoś pisze do mnie, nieważne, nie ma mnie, nagrywam. Coś ciemno się zrobiło, czy mi się wydaje? Jezus, to jest koszmar. Może ta kamera, o! Ta kamera mi pozwala bardziej rzucić okiem na, e, powiedzmy, na, na glebę, na pługi, jak tam się orze. Traktor ładnie przechylony i jakoś to idzie. Ład-, dosyć ładnie orze, choć nie ma animacji żadnych. Animacje, pamiętam, w Agrarze trzynastce dorzucili dopiero. I tutaj ogólnie, z tego co pamiętam, gleba była dosyć sztywna. Taka, mm, ten traktor, że tak powiem, e, lubił sobie po niej skakać. I to jest też dosyć dobry temat, e, na dyskusję po moim filmie odnośnie trailera farminga. Otóż tam pojawił się jeden komentarz, że przecież właśnie w Agrarze, e, bruzdę i ogólnie glebę zrobili na DirectXie dziewiątce. Dobra, zrobili. Zgadzam się, tak, zgadzam się. E, jednakże ta seria, tą serią udowodnię wam, e, że ta seria udowodni wam, że zrobienie gleby na DirectXie dziewiątce to nie jest łatwe zadanie. I twórcy, y, nie podołali i szczerze wątpię, że Giants by podołał. E, pierwsza sprawa, już macie pierwszy dowód. Mm, gra jest kompletnie niezoptymalizowana. O ile tam poprzednie agrary jakoś chodziły, e, o tyle mm, stare maszyny, który mm, wprowadził właśnie tą glebę, gdzie przez to silnik został kompletnie przebudowany, no działa tragicznie. Komputer, na który wydałem pięć tysięcy, pięć tysięcy trzysta złotych dokładnie, e, w lipcu dwa tysiące trzynastego roku, mm, nie daje sobie rady z symulatorem. Dokładnie. Także mamy tutaj pierwszą teorię, e, przez którą, która jakby... O, pierwszy mit obalony. Dokładnie. Pierwszy mit obalony, to pasuje, e, który jakby pokazuje, że mm, zrobienie tego sensownie na DirectXie dziewiątce to naprawdę ciężki kawałek, e, chleba. E, resztę będę spokojnie udowadniał na dalszych odcinkach. Em, dobra. Tu muszę chyba dalej troszkę podjeżdżać, żeby on to dobrze, żeby te pługi dobrze to sięgały.
Gleba, akurat mm, sama gleba, szczerze mówiąc, troszkę nawet bardziej mi się podoba niż u nas. Ehm, może nie tyle, nie tyle jakiś tam ten, ten proces orki, bo tutaj widać, że jest to bardzo poszarpane, mm, takie bra-, brak płynności, ale sama właśnie tutaj to, to, to co po zaoraniu, to przekształcenie, e, chyba bardziej mi się podoba niż, niż u nas. To takie... Chociaż nie wiem, szczerze, uważam, że nasza gleba e, stawia bardziej na realność. Tutaj jest bardziej chyba postawione takie bardziej, powiedzmy, na efekty. Bo jak żyję na wsi, no tutaj, mm, jak żyję na wsi, na kla-, gdzie klasy gleby to piąta, szósta, e, czyli można powiedzieć prawie piasek. I tak nawet na tym prawie piasku e, tak dobrze się te skiby nie układają jak e, tutaj, czyli tutaj mamy bardziej tak powiedzmy e, modelarsko zrobione, mm, bardziej efekciarsko, natomiast u nas myślę, że fajniej to widać tak, tak pod realnym kątem, tak mi się wydaje. Dobra, nie wiem, czy nie za duże sobie pole wziąłem na początek. Jezus, ale on, ten, ale on jest biały. Ziomek, dobrze się czujesz? Ale mu słońce na glacy świeci. Może jakąś czapkę ci człowieku założyć. Wow, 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 wow. A spróbujemy jeszcze taki eksperyment. Będę tego żałował. Będę tego żałował, ale... Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Zobaczmy. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Jedziesz z tym koksem, Heniek. Coś takiego. I przedzielimy sobie to na pół, powiedzmy. Powiedzmy, e, tamto... Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To jest tam? To chyba tak. Jezus, nie widać. Dobra, kij z tym. E, po mojej lewej, o tutaj to, to można dać na drugą stronę, by poszerzyć, a tutaj z tego możemy takie mniejsze e, pole zrobić. Dobra. E, w mimikę to ja może się tutaj nie będę bawił, bo to się może źle skończyć. Hmm, tylko tak. Że tak powiem, odwalanie bruzdy tutaj to nie będzie dobry pomysł. Dlatego będę jechał chyba z tej strony. Bo ni hu hu, e, tam to nie będzie pasować. To mi się wydaje. Chociaż z tej strony, z tej strony chyba też nie będzie pasować. O, god damn it. Nie no, pasuje chyba. Dobra, obadamy. Badamy, co z tego wyjdzie. E, ogólnie tutaj jestem sporym kaskaderem w tych kwestiach. Ale, ale, ale...
No, jakoś trzeba sobie w życiu radzić. Ogólnie... Możemy kogoś pozdrowić. Mojego widza, który jakby podobno, podobno, bo ja tego nie udowodnię. Podobno śledzi mnie, odkąd miałem jakieś tam sto coś subskrypcji, czyli troszkę czasu jest. Ale przyznam szczerze, że nie pamiętam imienia i nazwiska. Pamiętam o tobie, drogi widzu, e, jeśli to oglądasz, jednakże twojego nazwiska nie pamiętam. A twój szanowny kolega, który o tym mi mówił, właśnie jest sobie w szpitalu, także się wiele od niego nie dowiem. Ale generalnie pozdrawiam cię serdecznie. Cieszę się, że tak długo wytrzymujesz ze mną e, i... Jezu, zachmurzyło się jakoś w tej grze. I te filmy moje sprawiają ci jakąś tam radość, powiedzmy. O ile sprawiają, bo po coś to chyba oglądasz. E, jak mi się przypomni imię, nazwisko, nie ma problemu. E, mogę, mogę imię nie pozdrowić, a jakbyś chciał sobie tam ze mną o czymś pogadać, powiedzmy, e, czy, czy po prostu coś zasugerować, to śmiało w komentarzach możemy się jakoś tam dogadać, nie widzę problemu. Dobra. Wracamy do właściwego, do właściwej roboty. I teraz, teraz to ładnie wygląda. Znaczy no ładnie, no ładnie może, może ładnie tego bym nie nazwał. Czemu screena nie mogę zrobić? Halo? Nie wiem, chyba nie mogę screena zrobić. A mi się wydaje, bo Dxtory mi tutaj nic nie reaguje. Eee, ale może zrobił, a tylko nie pokazuje, że zrobił. Zobaczymy. Tak chciałem, zro chciałem zrobić takiego ładnego na miniaturkę. Nie! Dlaczego? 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 No dobra. Cóż, yy, Agrar nie chce z nami współpracować. Agrar nie chce z nami współpracować, ale... Ale no. Jakoś musimy sobie radzić. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli gra będzie chciała ze mną dalej współpracować, to widzimy się już w następnym, niedługo. Jeśli będziecie chcieli oglądać. Natomiast na dzisiaj to by było koniec, także trzymajcie się.